Dzieci. Dzisiaj temat poświęcony właśnie nim, a dokładnie ćwiczeniu oddechowym, które jest dedykowane dla dzieci i które pomaga im w niwelowaniu ataków kaszlu w astmie oskrzelowej, ataków paniki i lęku i pomaga sobie radzić troszkę z bezsennością. Ćwiczenie to będzie podobne do ćwiczenia, które prezentowałam w lekcji drugiej, bo będzie polegało też na króciutkich zatrzymaniach oddechu. Co one nam dają? To ćwiczenie pomoże powstrzymać ataki kaszlu. Dodatkowo, z racji tego, że jest wykonywane przez nos, spowoduje to, że powietrze, które się dostanie do naszego organizmu, na początku zostanie oczyszczone, ocieplone i dzięki temu łatwiej sobie nam organizm z nim poradzi. Konstantyn Butejko, lekarz, który zajmował się oddechem w praktyce, zauważył zależność i doszedł do wniosku, że zależność jest dwukierunkowa, bo u osób, które zmagają się na co dzień z astmą oskrzelową, zauważył, że osoby te często oddychają przez usta. I zadał sobie pytanie, czy oddychanie przez usta powoduje astmę oskrzelową, czy astma oskrzelowa powoduje ataki kaszlu. I zauważył, że zależność jest dwukierunkowa. To znaczy, że skoro coś spowodowało chorobę, to to coś odwrotne jest w stanie ją wyleczyć. I tak właśnie oddech przez nos z krótkimi zatrzymaniami będzie tutaj bardzo pomocny. Będzie powodował to, że oprócz tego, że nasze powietrze zostanie oczyszczone, ocieplone i nie będzie nam podrażniało ściany gardła, bo jak wiemy, oddech przez usta może podrażniać tą ścianę gardła, bo nasze powietrze jest wtedy zimne, zanieczyszczone, dostaje się do gardła i skąd mogą się pojawić różnego rodzaju choroby, a w przypadku astmy oskrzelowej to właśnie wspomniane ataki kaszlu. I to powietrze, które, mm, którym będziemy oddychać, to oczyszczone, oprócz tego, że jest oczyszczone i ocieplone, dodatkowo oddech przez nos będzie powodował to, że wytworzy nam się więcej dwutlenku węgla. A dwutlenek węgla jest gazem, który pomaga uwolnić tlen z hemoglobiny. Jak to wygląda? To powietrze, które się dostaje do naszego ciała, I ten tlen wraz z nim jest łączony z hemoglobiną i krąży po całym ciele. Aby każda komórka została maksymalnie dotleniona, to ten tlen musi się uwolnić z tej hemoglobiny, żeby ta komórka dostała ten tlen. I za to uwolnienie z hemoglobiny jest odpowiedzialny właśnie ten dwutlenek węgla, którego jest bardzo mało właśnie u osób, które mają ataki astmy oskrzelowej, czyli te ataki kaszlu i które oddychają w ciągu dnia przez usta, bo on się tworzy tylko wtedy, gdy oddychamy przez nos. Dlatego bardzo ważne jest, aby osoby zmagające się z tego typu schorzeniem jak najczęściej zwracały uwagę na to, jak oddychają i zamykały buzię za każdym razem, gdy tylko zdadzą sobie sprawę z tego, że oddychają przez usta. Najczęściej dzieci oddychają przez usta, dorośli również, ale u dzieci jest to tak łatwiej zauważalne, jeżeli się na czymś skupiają. Na przykład oglądają bajkę w telewizji, są wlepione w jakiegoś smartfona, w jakąś grę albo wywołują, wykonują jakąś czynność, zadanie domowe rozwiązują. Wtedy często ich mina wygląda mniej więcej tak, bo są maksymalnie skupione i wtedy oddychają przez usta. I to jest e, niedobry symptom. Warto zwracać uwagę dzieciom na to, żeby oddychały przez nos. Wtedy tworzy nam się więcej dwutlenku węgla. Wtedy też powietrze, które się dostaje do organizmu, jest oczyszczone, ocieplone, przefiltrowane, więc warto zwracać na to uwagę. A ćwiczenie dedykowane w przypadku osób, ale głównie dzieci zmagających się z atakami kaszlu w astmie oskrzelowej, z atakami paniki i lęku i cierpiące na bezsenność mogą wykonać ćwiczenie, które będzie dla nich pewną formą zabawy. Bo jak wiemy, dzieci nie lubią siedzenia w miejscu i bardzo ciężko jest im wykonywać te ćwiczenia, które już, ćwiczenia, które już pokazałam na poprzednich lekcjach, a które są głównie dedykowane dla dorosłych. Natomiast dzieci lubią się uczyć poprzez zabawę. I taką formę zabawy dzisiaj zaprezentuję. Ćwiczenie polega na braniu wdechu i wydechu przez nos. Wdech i wydech docelowo chcemy, żeby w sumie trwały dziesięć sekund. Może być wdech cztery sekundy, wydech sześć i tak jest dla nas optymalny. Może być wdech na pięć sekund, wydech na pięć sekund, to również jest optymalne. Po wydechu będziemy zatrzymywać powietrze i tutaj na pięć kroków. Ćwiczenie jest robione w ruchu, dzięki temu dziecko nie będzie się nudzić. A wyzwanie będzie dla niego każde kolejne powtórzenie.
które również będzie dla niego pomocne. Tutaj ja mam taką tabelkę przygotowaną dla dzieci na kroki. Jeżeli chciałbyś otrzymać taką tabelkę, to napisz do mnie króciutkiego maila na adres mailowy kontakt małpa agnieszka kupis kropka p l, a ja Ci ją podeślę w mailu. Możesz ją sobie wydrukować i razem z dzieckiem się bawić. Ćwiczenie zaczynamy od pięciu kroków, czyli robimy wdech przez nos, wydech przez nos, oba niech trwają na początek po pięć sekund. Następnie po wydechu zamykamy nasz nos i idziemy pięć kroków. Zademonstruję. I uspokajamy nasz oddech. Przerwa między kolejnymi krokami powinna wynieść od dwudziestu do trzydziestu sekund. Uspokajamy w zależności od tego, jak obserwujemy swoje dziecko, jak widzimy. W tym ćwiczeniu możemy stać naprzeciwko dziecka i dziecko może podchodzić do nas w ciągu tych pięciu kroków. Może dziecko samo iść w jakimś danym kierunku. Ważne jest, żeby tych powtórzeń zrobić minimum sześć. Jednorazowo. I zostawić. Reguła też jest taka, że jeżeli czujemy pewien niedosyt, tym bardziej dziecko będzie czuło niedosyt, to warto zatrzymać się tutaj i poczekać na kolejny dzień, kolejny raz, może być za dwie godziny, za trzy i wykonać to powtórzenie tego ćwiczenia, bo jak czujemy niedosyt, to z chęcią wracamy do tych ćwiczeń, a chcemy dziecko zachęcić do tego, żeby chciało je robić i żeby było dla niego łatwe i przyjemne, a my żebyśmy czerpali korzyści i ono też z niwelowania ataków kaszlu i napadów lęku i paniki. I dobrze jest wykonywać to ćwiczenie około sześciu razy dziennie, po sześć takich powtórzeń na początek. A potem za każdym razem, gdy zdamy sobie sprawę, że nadchodzi ten atak kaszlu, gdy dziecko już zaczyna odczuwać, że coś go tam podrażnia i chciałby ten atak kaszlu <clears throat> powstrzymać, to jeżeli mu się uda chociaż na jedną sekundę, to to już jest sukces i od takich małych kroczków byśmy chcieli zacząć. Ja jestem certyfikowanym trenerem oddechu metody Butejki i jeżeli chciałbyś i czujesz potrzebę, żeby takie ćwiczenia popraktykować wspólnie, pokazać, jak wygląda, na co zwracać uwagę i być troszeczkę kierowanym i czuć się bezpiecznie, to ja Cię zapraszam na lekcje indywidualne. Napisz do mnie na kontakt małpa agnieszka kupis kropka p l.
A Ty ćwicz z dzieckiem, możesz robić mu wyzwania. Ważne, że w działaniu jest siła i działanie przynosi efekty. Potem z czasem można sobie te kroczki wydłużać. Ja mam taką tabelkę przygotowaną też, jeżeli chciałbyś, to tabelka jest dedykowana dla dzieci i też napisz na kontakt małpa agnieszka kupis kropka p l, a ja Ci ją podeślę. Tam można robić wyzwania w postaci ilości kroków maksymalnych, które dziecko jest w stanie zrobić. Myślę, że będzie to dla niego świetna zabawa. Życzę Wam powodzenia. Cześć!